No powiem ci tak, jak normalni czy nienormalni?
Chyba nie.
Chuj wie, ale ich dużo. Ten mi kurwa rzuca te z pleców.
Żeby mieli szansę, no.
No ty, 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 tylko mi nie zasłaniaj ty.
Oj, przepraszam.
<laughs> Jak mam ich zabić? <laughs>
Ale chłopie, ja zeskoczyłem, nie? Wyposaż broń, mam. Zadaj przeciwnikom obrażenia przy użyciu karabinu. siedemdziesiąt pięć. A tu jest pompa.
Może być ciężko. <laughs>
Zamknij dupę.
Nigdy nie była wystarczająco otwarta, żebym musiał ją zamykać.
No ja bym się kłócił.
Kurwa, też możesz polenizować. Nie wchodziłeś, nie sprawdzałeś.
Ty.
Ale kolega mówi. Moja była pęknięta, więc wiesz, no ale...
<laughs>
Jak już tak się zawstydziłeś, zacząłeś się śmiać, to ja czuję, że coś może być Krystianek na rzeczy.
I duża pompa jeszcze do dobicia.
Karabin szturmowy napastnik, tak? To jest start teraz.
Karabin szturmowy z tłumikiem. To jest skarb.
No to nie, to ja chcę tego napastnika.
Karabin, karabin napastnik to karabin napastnik.
Idę ich napastować, pa. Wejdź do kibla.
Oj. Jakiś myślący.
Piotr, ty tak daleko jesteś. No ty to kurwa daleko <laughs> jesteś.
Wiesz co, Piotrek? Wydałbym na ciebie moje pięćset golda.
Ale ich nie masz. Ja wiem. <laughs> Dlatego...
Ale mi szkoda.
Ale ja go jeszcze podniosę.
E, tam jest.
Jest.
Gdzieś.
Wiem, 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 wiem. Chodź bardziej tutaj. Chodź, chodź, chodź. Nie.
Ja idę na niego.
O, dziękuję. No, tu, tu.
Da. Tu za kamieniem, za kamieniem, za kamieniem.
Został za siedem dych. Tu.
Dead. Kolega się kurwa nie spodziewał. Dwóch. Jeden leci tu od razu. Dead.
Zaskakujące, że nam nic się nie stało, chociaż było nam...
Dwóch, dwóch, dwóch tu płynie, jeden tutaj płynie w wodzie. Wal tego w wodzie, on ma zero już prawie.
Cztery dychy dostał.
Dead, dead, dead. To bot, bot, bot.
Bo, y,
sto sześćdziesiąt. White.
cztery dychy biało.
On ma zero, on ma zero, dosłownie zero.
Oj, e, u góry jeszcze jest jeden.
Bierzcie tego z tyłu, ja biorę tego.
Leży.
Panowie, og trochę ogaru.
siedemdziesiąt pięć?
No to bot.
Tu koło mnie gdzieś jeden jedzie do strefy.
Krak.
Tu jedzie. Przy strefie.
Leży.
Jeden ma dead. Nice, ja jednego też zabiłem. Tutaj pod spodem.
Po ile bije?
Dead, dead.
A, po jeden.
Rzuć to.
Ja ci wyrzucę.
Nie, zdąży.
A! Dobra.
Dead.
Dobra, zdążyłbyś, dawaj, dawaj.
No.
I oto to.
Dobra.
Potrzebuję tarapaty.
Już.
Tarapaty. zero, zero, zero na mnie. Nice. Jeszcze inny będzie gdzieś, ale to dawaj na szybko może.
A ten co robi?
On idzie po kartę pewnie.
Nie.
Nice.
Mówiłem, że ta gra się inaczej nie skończy. Please stand up, please stand up.
Łatwo.
When I let the music play. When I